No okej, to co? Lecimy z tym koksem. Pokażę Wam, czego potrzebujecie i jak napełnić naboje, czy też butelki SodaStream. Niektórzy nazywają je naboje, ja nazywam je butelki. Anyway, zaczniemy od podstawowych rzeczy. Coś ochraniającego Wasz stół. Moja to mata samogojąca do krojenia materiałów. Bo jeśli nie wiecie, to jestem bardzo fachową szwaczką. Okej, do tego potrzebujecie waga, będziemy odmierzać lód i jakiś pojemnik, chyba że macie wagę z pojemnikiem, który można podnieść, tak? Potrzebujecie kluczy. W zależności od zaworu ja Wam pokażę dwa różne zawory, ok? Bo ja mam dwa różne, nie wiem, czy w Polsce są tylko jednolite, ale pokażę Wam zawory i możecie sobie dobrać klucze. Potrzebujecie lejek, który będzie pasował na górę butelki <clears throat> i coś do przepychania lodu, bo on będzie się tak trochę czopował w lejku. Ja używam mojego mieszadełka do koktajli, ale patyczek do sushi powiedzmy też się sprawdzi. Dodatkowo, bardzo ważne, rękawice ochronne, coś z takim gumowym. Można kupić specjalne rękawice do lodu, ale ja nie kupuję specjalnych, ja używam swoich rękawic, sorry, które używam przy samochodzie. Nie, nie, to tylko smar, one nie są brudne, ok? I jeżeli macie problem z otwarciem, chyba że ktoś Wam pomoże, z otwarciem zaworu, ok, jak zawór jest na górze, w sensie macie słabe nadgarstki, ja mam dosyć słabe nadgarstki, ja używam jeszcze tych grypów hydraulicznych, ok? One nie są brudne znowu, one są bardzo stare. Ja używam bardzo sporo narzędzi i zatrzymuję swoje narzędzie, inwestuję w bardzo dobry metal, że tak powiem, <laughs> ok? Jak to mówiła Kwiatkowska, jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję, chociaż możecie jej nie pamiętać, bo pewnie jesteście może trochę młodsze, <laughs> pokazuję swój wiek. No i co? Zacznijmy od początku. To są zawory, to są dwa różne zawory, które ja mam. W Wielkiej Brytanii ja mam dwa różne zawory, dwa różne typy. O, sorry, nie pokazałam ich. Okay. Także tak, jeżeli macie taki mały zawór, taki malutki, to potrzebujecie klucza numer 7. O, sorry, nie wiem, czy to dobrze widać. Chyba nie. Sorry, robię to wideo telefonem, dobra. Teraz jest trochę lepiej. So, potrzebujecie siódemki, a do otwarcia głównego zaworu potrzebujecie klucza numer 27. Okay.
27. Okay? Do otwarcia zaworu, jeżeli macie taki trochę większy zawór, taki trochę szerszy, potrzebujecie dziesiątki. O, to dwunastka, sorry. Potrzebujecie dziesiątki. A do otwarcia zaworu, zobaczcie, one są trochę różne, tak? Do otwarcia zaworu potrzebujecie piętnastki, szesnastki. To jest to. Ok? So, to jest mój kochany klucz, moje kochane narzędzia. <clears throat> Ok. Najważniejsza sprawa, jak zaczynacie całą robotę, to to, żeby przede wszystkim otworzyć najpierw swoje puste butelki. Dodam Wam tipa. Jeżeli macie jeszcze oryginalne te plastikowe korki na górze, zatrzymajcie je, bo będziecie wiedzieli, która butelka jest pełna, która nie. Ja niestety swoje wszystkie wyrzuciłam. Także nakręcam po prostu, zakręcam kawałek takiej taśmy, że mogę wiedzieć, która butelka jest pełna, która nie. Ok? Ok, right. Zacznijmy od tego. Otwieranie zaworu. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo ważne, dobra? Zanim będziecie się siłować, żeby otworzyć zawór, zawór butelki, ten główny zawór, ok? Ten główny zawór, musicie, to jest bardzo ważne, musicie otworzyć tą małą tutaj zawleczkę, tą małą taką pokrętło, ok? Nie musicie jej otwierać całkowicie, po prostu je otworzyć i spuścić cały gaz, jaki tam został. To jest bardzo ważne. Przede wszystkim będzie bardzo ciężko otworzyć zawór, poza tym może po prostu sobie odlecieć, tak? Bo to jest pressure, ciśnienie, tak? Także bardzo ważne. Jak już otworzycie wszystkie zawory, ja organizuję w ten sposób, że po prostu stawiam butelkę, a przed nią zawór. W sensie wiem, który jest który. Ok? Także już pokażę Wam, przygotowałam już tutaj swoje butle wszystkie. Ok? Zwróćcie uwagę, że macie tą gumową zawleczkę. Ona może się zatrzymać tutaj gdzieś, tutaj na górze, sorry, tutaj na górze butelki. Ok? Ale zwróćcie uwagę, żeby Wam nie spadła gdzieś na podłogę czy coś, bo po prostu potrzebujecie to, że do wytworzenia ciśnienia, jak w momencie, kiedy suchy lód jest już w środku. Ok? Także pamiętajcie, bardzo ważne, otworzyć tą zawleczkę najpierw. I tak samo logicznie, <clears throat> jak już napełnicie całą butlę, ok, będzie ona cała pełna, to nie ten zawór, ani nie ten jest, który, o, leży tam, dobra. Jak butelka już jest cała pełna, ok, to tak samo logicznie najpierw zakręcicie ten główny zawór, a potem będziecie zakręcać tą małą zawleczkę. Ok? Kolejna sprawa, sorry, robię to w jadalni, bo mam bardzo duży stół i bardzo dużo światła.
Kolejna sprawa, jak będziecie odstawiać butelki. W momencie, kiedy ona jest napełniona tym suchym lodem, to wtedy ona się robi się taki mrozik, tak? Jest takim nalotem śnieżnym pokryta. To jest bardzo niska temperatura, prawda? Jeżeli je odstawiacie, proszę, proszę, proszę Was bardzo, odstawiajcie je w rękawicach. Nie dajcie nikomu dotknąć. Odstawcie w miejsce, które, no nie wiem, ja będę stawiać tutaj, ponieważ mam twardą podłogę, w sensie kafle. Postawcie je na materiale, na jakimś ręczniku, czy na czymś takim, ponieważ będziecie mieli dużo kondensacji, nie? Bo ten mróz, jak temperatura dojdzie po prostu podwyży się trochę, bardzo dużo kondensacji, czyli ten mróz się roztopi i będzie po prostu mokro na podłodze. Ważne, ja naprawdę mam fisie na punkcie robić wszystko <laughs> bezpiecznie. Bardzo ważne jest, jeżeli macie dzieci, albo nie wiem, koty, psy i tak dalej, stawiajcie gdzieś, żeby ani dziecko, ani wasi podopieczni tego nie mogli dotknąć, ponieważ jeżeli w momencie, kiedy one są bardzo takie oszronione, to jest bardzo niska temperatura i to się tylko prosi o problem. Ok? No to co? Powiedziałam o lejkach? Tak, powiedziałam. Powiedziałam o kluczach, powiedziałam o wadze. A, mówiąc o wadze, moje butelki to 425 gramów suchego lodu, je? CO2, CO2, CO2. Nie wiem, jakie macie rozmiary, ale nie można, proszę Was bardzo, nie wrzucajcie więcej niż 425. Ja przeważnie robię około 423, 4. Po prostu, bo znowu wytworzycie za dużo presji i jest to niebezpieczne. Presji? Nie, nie presji, ciśnienia. <laughs> Presja. Ja sama mam presję. Także bardzo dużo ciśnienia, także proszę Was bardzo, dlatego właśnie potrzebujemy wagi i potrzebujemy czegoś, żeby no, zważyć, tak? Ile idzie do każdego naboju, czy też butelki. No to co, ja <clears throat> czekam na lód, odłożę wszystkie klucze, bo już zrobiłam, co miałam zrobić. Czekam na lód teraz, no i co, dogram Wam wideo kolejne, jak już suchy lód przyjdzie. No to cześć!